Siema widzowie, jak widzimy dzisiaj niebieskiego dziś nie ma, samo siwe i coś tam białego, zachmurzone. Takie dni nas wkrótce czekają. A w takie dni mamy taką produkcję, jak widzimy. Maksymalna produkcja L jeden string wschodni. Mamy czterysta sześćdziesiąt watów. czterysta sześćdziesiąt watów i siedem amper zaledwie. A falownik L dwa string zachodni sześć amper. I nasz falownik L trzy string zachodni dwieście siedemdziesiąt pięć watów i pięć amper. Te trzy falowniki obsługują łącznie dwanaście kilowatopików. Z dwunastu kilowatopików, szczerze mówiąc, nie mamy jednego kilowata. Nie mamy, niepełny po prostu jest kilowat. I jak żyć? I jak żyć? Ktoś powie. Mając sprzęt, a nie ma energii ze św-, z nieba. Trzeba mieć tą energię tutaj. Gromadzić. Mieć gdzie ją gromadzić. Pomimo tak słabej produkcji, wszystko w domu normalnie funkcjonuje. Mamy na bateryjce pięćdziesiąt dwa i siedem. No jest troszeczkę w odróżnieniu do innych dni słabiej, ale mamy pięćdziesiąt dwa i siedem. Tu próbuję coś się tam podnosić, przebijać dziesięć watów zawsze więcej, ale to nic. Można powiedzieć w tym momencie falowniki kilowat, kilowat produkują.
Nie ma kokosów w produkcji, ale i tak przetrwamy. A jak widzimy, dzień jest strasznie kiepski. Dookoła szaro, brak słońca. A my dalej tak w off-gridzie. Pozdrawiam. Zapraszam do oglądania, wyrażania swoich opinii. Do następnego. Hej.